dziesięć. To miała być zwykła podróż do dentysty. Cecil Williams, niewidomy mężczyzna, wszedł na peron razem ze swoim wiernym labradorem. Ale w jednej chwili stracił przytomność i runął wprost na tory. Pociąg był coraz bliżej. Gdy sekundy decydowały o życiu i śmierci, pies zrobił coś niezwykłego. Zaczął lizać swojego pana po twarzy, próbując go ocucić. I to wystarczyło. Cecil odzyskał przytomność, zsunął się między szyny, a rozpędzony skład przejechał tuż nad nim. Dzięki czujności psa wyszedł niemal bez obrażeń. dziewięć. Adam Walker, zapalony pływak z Wielkiej Brytanii, brał udział w maratonie na otwartym oceanie. Wtedy zauważył coś, czego boi się każdy – ciemną sylwetkę rekina krążącego tuż obok. To był żarłacz biały. Adam wiedział, że nie ma szans na ucieczkę. I wtedy pojawiły się one, delfiny. Całe stado zaczęło płynąć obok niego, jakby go eskortowały. Przez dziesięć minut krążyły wokół, aż drapieżnik stracił zainteresowanie i odpłynął. Adam wyszedł z tego żywy tylko dlatego, że ocean stanął po jego stronie. osiem. Tajlandia, rok dwa tysiące czwarty. Ośmioletnia Amber spędzała wakacje, jeżdżąc na grzbiecie słonia o imieniu Ning Nong. Ale wtedy nadeszło tsunami. Pierwsza fala ruszyła w ich stronę, niosąc śmierć i zniszczenie. Słoń zrobił coś niewiarygodnego. Odwrócił się plecami do nadciągającej wody i osłonił dziewczynkę własnym ciałem. Gdy fala uderzyła, zwierzę wytrzymało impet. Dzięki jego instynktowi Amber przeżyła coś, co mogło skończyć się tragedią. siedem. Niektóre historie brzmią tak dziwnie, że trudno w nie uwierzyć. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku właścicielka świni Lulu nagle zasłabła, dostała ataku serca i osunęła się na podłogę. Lulu wybiegła na ulicę, położyła się na asfalcie i udawała martwą. Kiedy kierowca zatrzymał się, by sprawdzić, co się stało, świnia nagle wstała i poprowadziła go prosto do domu. Tam czekała konająca kobieta. Pogotowie przyjechało w ostatniej chwili. Lekarze powiedzieli później, że bez Lulu jej pani nie przeżyłaby więcej niż kwadrans. sześć. Edmonton, Kanada. Noc. Do mieszkania trzydziestoletniej kobiety włamuje się czterech mężczyzn, ale w środku czeka na nich ktoś, kogo się nie spodziewali. Pitbull o imieniu Mursaj. Pies rzuca się na napastników, szczekając i gryząc, nie bacząc na własne bezpieczeństwo. W końcu włamywacze uciekają, ale zanim to nastąpi, ranią zwierzaka maczetą. Mursaj trafia do kliniki w ciężkim stanie. Dzięki hojności nieznajomego darczyńcy dostaje szansę na operację i przeżywa. Niedługo później policja dopada bandytów, a Mursaj zostaje w oczach wszystkich bohaterem. pięć. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Do wybiegu goryli w zoo w Jersey spada mały chłopiec. Upada ciężko, ranny, bezbronny. Wszyscy wstrzymują oddech, w końcu to teren dzikich zwierząt. Ale wtedy wkracza Jumbo. Potężny goryl podchodzi do dziecka, odgania inne małpy i kładzie dłoń na jego plecach, jakby chciał go uspokoić. Przez kilka minut pilnuje chłopca, aż nadchodzą ratownicy. Nikt nie spodziewał się, że właśnie goryl okaże się jego największym obrońcą.
cztery. Etiopia. Dwunastolatka zostaje uprowadzona przez grupę mężczyzn. Chcą ją zmusić do małżeństwa. Policja rusza w pościg, ale zanim dogania porywaczy, wydarza się coś niepojętego. Na drodze pojawia się stado lwów. Drapieżniki nie atakują dziewczynki. Zamiast tego stają wokół niej i odstraszają napastników. Policjanci później powiedzą, że płacz dziecka brzmiał jak kwilenie małego lwiątka. Gdy funkcjonariusze przejęli dziewczynkę, lwy spokojnie odeszły w las, zostawiając po sobie ciszę i zdumienie. trzy. Rob House z Nowej Zelandii pływał z córką i jej koleżanką u wybrzeża w dwa tysiące czwartym roku. Nagle wokół nich zaczęły krążyć delfiny. Najpierw wyglądało to jak zabawa, ale ich zachowanie było zbyt dziwne. Rob zanurkował i zamarł. Pod wodą czaił się żarłacz biały. Delfiny przez ponad czterdzieści minut nie opuszczały ludzi ani na chwilę, aż rekin stracił cierpliwość i odpłynął. Rob przyznał później, że nigdy w życiu nie czuł się bardziej chroniony niż wtedy, gdy otoczyły go te morskie strażniczki. dwa. We Francji w niewielkim domu wielorodzinnym na strychu zaczyna się pożar. Nikt nie wie, co się dzieje. Wszyscy śpią. Tylko kot Meatball wyczuwa zagrożenie. Zaczyna drapać podłogę tak głośno, że budzi swoją właścicielkę. Kobieta idzie na strych i widzi kłęby dymu. Dzięki alarmowi kota mieszkańcy uciekają na czas. Sam Meatball w zamieszaniu znika, ale jeszcze tego samego dnia wraca cały i zdrowy. Dla wszystkich staje się bohaterem w kociej skórze. jeden. To nie jest historia z bajki, ale z pola walki. Treo, brytyjski pies wojskowy, służył w Afganistanie. Podczas misji wykrył dwie potężne bomby. Każda mogła zabić setki osób. Dzięki jego nosowi i odwadze udało się uratować życie dziesiątek żołnierzy. Po zakończeniu służby Treo został odznaczony Krzyżem Dickina, zwierzęcym odpowiednikiem najwyższego odznaczenia wojskowego w Wielkiej Brytanii. Dziś cieszy się spokojną emeryturą, a jego imię na zawsze pozostanie symbolem odwagi.